Siemaneczko, moi drodzy widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku. Dziś robimy sobie challenge od 20 zł do kosy. Zapraszam serdecznie do oglądania. Moi drodzy widzowie, zanim jeszcze zaczniemy, przypominam o konkursach, które są dla was stworzone. Jest to 6 konkursików, słuchajcie, na Emeczkę, na Akarza, na Digielka, na Skina do Antyterno, na M4 i na, słuchajcie, kosę Lore. I co zrobić, żeby do niej dołączyć? Już wam mówię, co jest ważne. Dokonujecie tutaj wpłaty, klikacie na plusik, wpisujecie kod, najlepszy jaki może istnieć, czyli kod Adunia, który daje wam 10% bonusu z każdej wpłaty i darmowe 2,10 na start, słuchajcie. I dokonujecie wpłaty na minimalną kwotę 8,40 i dołącza was do wszystkich tych konkursów. Oczywiście im większa kwota wpłaty, tym większe są szanse na wydropienie któregoś z tych skinów. Dokładnie tak, słuchajcie. I mamy dzisiaj nie lada wyzwanie, nie lada challenge trudny, challenge typu trudny się wylosował. No ale taki się wylosował na dziś challenge, słuchajcie. No i mamy do zrobienia kosę, tak? Od 20 zł, słuchajcie. No jest to przekichane, nie jest to challenge najłatwiejszy. Proszę, niech przeleci chociaż na SG. Jest. Mamy to, słuchajcie. I lecimy dalej, słuchajcie. Także co, myślę, że pierwsze co to stworzymy sobie bitewkę i polecimy sobie raczej tak delikatnie, 4 low case'iki, dzisiaj będą raczej bitewki na low case'ikach, no bo wiadomo, od czegoś trzeba zacząć, żeby zrobić ten proficik, co nie? Moglibyśmy polecieć również grubo, tak? Jakbyśmy polecieli, słuchajcie, grubo, to szanse byłyby, żebyśmy skończyli ten challenge tak o i byśmy wygrali, ale są też szanse, żebyśmy skończyli tak o i byśmy po prostu przegrali, tak? No ale na razie jedyne, na czym nam zależy, to jest wygrana. No niestety, słuchajcie, SG nie przybliża nas do tej wygranej w ogóle. MP7 również nie zmienia zbytnio naszej pozycji i słuchajcie, i czy to nam pomoże? Nie, no niestety złotówkę, kurde, w dupę. A, pizda, słuchajcie. Słuchajcie, no nie jest za ciekawie, nie jest za ciekawie i teraz sobie myślę. Może byśmy spróbowali Indirect Case'a. Indirect Case'a dawno nie otwierałam, so zrobimy sobie bitwę na dwie skrzynki, to będzie szybka bitwa, bitwa typu szybka. No i zobaczymy, czy po prostu siądzie, nie? Mamy tu swojego przeciwnika, słuchajcie, i zobaczmy, czy się coś uda. Bizon, no i to nie dla nas. I już jesteśmy w dupie na pierwszym i zostaje tylko druga skrzynka, no może nas coś uratuje. No raczej nie sądzę, żeby to nas jakoś bardzo uratowało. No cóż, widzę, że tutaj dla naszego przeciwnika poleciały dwa takie droższe skiny. No a nam jak to zwykle wiatr w oczy i bym powiedziała brzydko, ale nie powiem brzydko. Więc trzeba się jakoś odbić. Żeby się odbić, moglibyśmy powiedzieć all-ina. No dwie gry z rzędu przegraliśmy. Dwie gry z rzędu przegraliśmy, no to ja myślę, że tą akurat wygramy. To wrzucimy sobie tą jedną skrzyneczkę więcej. No bo ile można przegrywać, tak? No ile można przegrywać, słuchajcie. No dwie bitwy w dupę, no nie może być trzecia bitwa też przegrana. No i pięknie, coś tak przeczuwałam, że może się to dobrze zacząć. Ej, Minimal Wear SG poleciało nam za 4 złote. No to ładnie, powiem wam szczerze, ładnie. I teraz tak naprawdę lecimy po profit, jak tu nic się nie zdupi po drodze, no to będzie easy win, tak? Easy win. No nie taki easy, no ale jednak win, tak? I mamy SG, słuchajcie, znowu złotóweczka i mamy na plusik 3 złote, także można powiedzieć, że lekko odrabiamy. Zobaczmy sobie tego, słuchajcie, indirect case'a, bo on przed chwilą No oddał, Bizonik tam poleciał. Nie dla nas, ale poleciał, więc zobaczmy. No może się uda, może siądzie. Kto wie? Zobaczmy. Może ten gloczek? Kurde, ten gloczek chociażby coś był wart, nie? Słuchajcie, no było blisko. No ale niestety nie. Rewolwera mamy. Zobaczymy, lecimy dalej, no dajmy sobie tak szansę jakąś. Kurde, ta SSG też by coś była warta. W dupę jeża. No to dajmy jeszcze jedną szansę, no do 3 razy sztuka, tak? Do 3 razy sztuka przelosujemy maszynę. No i mamy Pepe Bizon, słuchajcie, Pepe Bizon, on coś będzie warty, 3,91 i myślę, że póki nam daje, to będziemy tego indirect case'a sobie otwierać. Saved off, słuchajcie, saved off, saved off też jest tutaj wysoko dosyć w pozycji, 3,65. Ej, dobra, jeszcze chwila i naprawdę to odrobimy. Zaraz może jakiś digielek tutaj poleci. Proszę, SG, proszę, SG. No nie, no 5-7, kurde, ten SG, na niego jest niski procent. Uuu, jakby nam w jakimś lepszym stanie poleciało. Dobra, mówiłam, że do momentu aż nie będzie, aż przestanie nam dawać, ale jeszcze raz. No i mamy SG, ile? Złotóweczka? Czy chociaż coś lepszego się nam tutaj wydropi? Złoty 9, czyli tak jak obstawiałam, że tak powiem. No i myślę, że tak o. Trochę pomęczyliśmy low case'a, trochę pomęczyliśmy indirect case'a, poszłabym na colorful case'a. Nie wiem, czy to możemy wygrać, więc zacznijmy delikatnie. Szybka bitwa na dwie skrzyneczki, siądzie albo nie siądzie, tak? No nie ma innej szansy, jest 50-50, albo wejdzie, albo nie wejdzie. Jeżeli chodzi o osobę, która wygra skin z poprzedniego odcinka, standardowo będzie to ogłoszone na stwierdzić, także jeżeli jeszcze ciebie nie ma, link jest w opisie, zapraszam. No zobaczmy, w ogóle najdroższy skin tutaj 302 zł kosztuje i to jest Miami Flow, słuchajcie, holo. Thug Life nam poleciał, uuu, ładnie, piątalek na sam początek. Już jedną skrzynką, zobaczcie, jaki proficik zrobiliśmy i mamy to. Co by nie było, jest bardzo miło. Szkoda tylko, że ten bot Ardian, kurde, wydropił dwa skiny po 30 groszy. Nawet nie. No bo mało kasiory, mało kasiory, no ale okej, dobra, lecimy anime case, też szybka bitewka 4,20 i myślę, że za chwilę, jeżeli tą bitwę przegramy, to myślę, że będzie trzeba lecieć all-ina. Dlaczego? Bo taka jest taktyka. Jeżeli to przegramy, lecimy all-ina. Jeżeli to wygramy, to lecimy za połowę balansu. No zobaczymy, let's see. Okej, to samo nam poleciało i zobaczmy, czy ta skrzynka coś odrobi. Szczerze, nawet niech nie daje nie wiadomo ile, a żeby chociaż da tyle, żeby wygramy. No i dupa, jest dupa. Czyli tak jak wspomniałam, tak jak powiedziałam, no tutaj by siadło all-ina zrobić, no bo nie można tyle przegrywać, tak? Nie można tyle przegrywać. I mamy, słuchajcie, all-ina, zostaje nam 8 groszy na naszym koncie. No i mam nadzieję, że siądzie. Ile to jest w ogóle? 3, 6, 9, 10 skrzynek, 11 skrzynek, nie? Dobra, słuchajcie, MK na pierwszy rzut. Co prawda nie jest to nie wiadomo ile pieniędzy, ale jest to tyle pieniędzy, żeby po prostu zapewnić nam tutaj przewagę. No, łosica, dawno łosiczka nie poleciała i słuchajcie, 3,36. Tak mogą nam skiny lecieć. Galil, u w dupę. U w dupę, słuchajcie, jest blisko, jest blisko tutaj nasz przeciwnik. 4 grosze jest w plecy i SG jeszcze mu poleciało. Pff, ja PD, słuchajcie, jak my tego nie odrobimy. Mamy 2 złote do odrobienia. Z czym jeszcze tutaj, no musiałby jemu coś nie polecieć, nie? No na razie się nie zapowiada na to. Dobra, jest SG, uf i puf.
Okej, no ale mu też SG poleciało, tylko że za złotówę. Czemu to jest tak, że jak mi coś poleci, to ja mu też poleci, ale nie jakoś gorzej? Dobra, ej, złotówka, Galil, nie, jest pizda, jest pizda, jest koniec challenge, słuchajcie. Nie ma opcji, żeby tutaj coś poleciało, nie? Nie ma. To chyba nas nie uratuje, co? Pizdo! Udało się, słuchajcie, ej, szczerze, szczerze, ja naprawdę w to powątpiewałam. Naprawdę w to powątpiewałam i te ostatnie SG, a jeszcze nie wiedziałam, czy dać tą ostatnią skrzynkę i idealnie nam na nią starczyło. Pff, łeb rozwalony, nie? Dobra, słuchajcie, robimy bitwę za połowę balansu, żeby w razie czego jeszcze zrobić jedną, jakby coś poszło nie tak, jakby coś poszło nie po drodze. No i zobaczymy po prostu, nie? Zobaczymy. Przeciwnik nam się tutaj sam rozlosował, bez bota dzisiaj, jak widać w tej bitewce. Także zobaczymy, kto tutaj lepszego stickera wydropi, słuchajcie. No i colorful case, nie? Poszedł. Więc zobaczymy, czy odda, czy raczej dupsko. No na razie w ogóle, w ogóle, w ogóle nie oddaje, nie? W żadnym po prostu słowa znaczeniu nie oddaje, a już jesteśmy w połowie, słuchajcie. Jesteśmy w połowie i jest dupa. Serio, losują się tak beznadziejne stickery i to nie tylko mi, ale też mojemu przeciwnikowi. No jak to nie siądzie, to po prostu ja jestem in shock. Dobra, weszło i ostatni sticker. Dobra, siądzie, weszło. Wygraliśmy, ale <laughs> tak jesteśmy w plecy, nie? W plecy jesteśmy. Więc tak o, zrobimy szybką bitwę, słuchajcie, na jednego low case'a, czyli taktyka. Przegrywamy jedną bitwę. Jeżeli tą wygramy, to robimy kolejną, jeszcze raz, żeby przegrać tą bitwę po prostu. I robimy to tak długo, żeby przegrać bitwę, żeby później kolejna była wygrana. Czyli na szybko kopiujemy bitwę, lecimy. Słuchajcie, nie ma czasu się zatrzymywać, bo my musimy zrobić szybko. Szybko musimy zrobić tą kosę, bo na tym nam zależy, żeby ta kosa była, tak? No i znowu wygraliśmy tą bitwę. Nice. Szczerze powiem wam, że naprawdę jestem w szoku i tak po 20 groszy, ale do celu, kurde, widzę. Widzę, że naprawdę nam to idzie, nie? W tym odcinku macie tego skina do wygrania, żeby go wygrać jeden, co musicie zrobić, to zostawić lajka, potem odcinek zostać subem mojego kanału i napisać komentarz, a w komentarzu napiszcie, jakie jest wasze hobby. 19,99 mamy. Wygląda trochę jak na półce sklepowej. No, jest, dobra, udało nam się przegrać. Szczerze, tyle wygraliśmy z rzędu. Jedną przegraliśmy i ja możliwe, że to będzie jakiś, kurde, no wiecie, nie? Że to może nas zawieść. Nie stać nas. Dobra, może tak o zrobimy. O, dobra. To jest git bitwa, to jest git bitwa, słuchajcie. Mamy indirect case'y i dwa low case'y na sam koniec. Widzę, że ktoś dołączył, dobra, jest jakiś tutaj przeciwnik, no i zobaczymy. No jak to siądzie, no to jesteśmy po prostu uratowani. Jak to nie siądzie, No, że tak powiem, nie zdziwi mnie to, nie? Nie zdziwi mnie to, bo ja po prostu, jeżeli chodzi o właśnie challenge do kosy, to naprawdę rzadko mi to wychodzi. To nie tak, że mi to w ogóle nie wychodzi, jednakże wychodzi mi to dosyć rzadko. Ale skiny naprawdę lecą fajne. No dropi dzisiaj z tego indirect case'a tak, że tak powiem, konkretniej. Oby się tylko nie zesrało na sam koniec. No i bizon, dziękuję. Teraz musimy to odrobić. Teraz mamy 80 groszy jest w plecy, a uwierzcie mi, na tych skrzynkach 80 groszy czasem coś wydropić. Przepraszam, oj, pizda. SSG, no tu nie wiem. Nic, nie, to już możemy się, widzowie, pożegnać, bo tutaj nic już nie poleci z tych low case'ów. Szanse są tak niskie. Nawet jakby nam dwie łosice poleci, chociaż jeszcze szansa jest. No nie, MP7. Essa, no nie. Ja pierdolę, czy ja mogę kiedyś zrobić ten challenge, widzowie? Czy ja mogę kiedyś wygrać? I to byłoby na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie lajka, suba, komentarz i do zobaczenia w kolejnym. Bye.